Cześć kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim formatem, który ostatnio jest dość bardzo widoczny w mediach książkowych, a powiem Wam szczerze, że jak popatrzyłam na swój nocny stolik, to doszłam do wniosku, że to jest bardzo dobry format również dla mnie, <laughs> bo sporo takich książek u mnie jest. A co to za format? Otóż kończę rozpoczęte książki. Zdecydowałam się na 4 w tym wyzwaniu i zobaczymy, jak mi pójdzie. Planuję przeczytać Pójdę sama. Jest to książka z literatury azjatyckiej Chisako Wakatake, być może. <laughs> Ja tę książkę zaczęłam już bardzo dawno, później odłożyłam i tak nie mogę do niej wrócić. Dalej książkę, którą rozpoczęłam całkiem niedawno, ale znowu odłożyłam. Lepiej niż w filmach, Lynn Painter. To jest takie pogranicze literatury młodzieżowej, romantycznej, obyczajowej. Zobaczymy. Mam też książkę, która troszeczkę mnie dziwi, że nie mogę jej dokończyć, bo z tego, co przeczytałam, bardzo mi się podoba. Jest to Nie jesteś sama, Meredith Claire Alexander. Póki co było fajnie i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Zobaczymy. I też reportaż, który rozpoczęłam oj dawno temu. Wydaje mi się, że gdzieś tam na początku czerwca, może przełom maja i czerwca i znowu odłożyłam. Dziwne. Jak złodziej przyszła, reportaże o starości, reportaże i rozmowy o starości, przepraszam. Elżbieta Strzałkowska i Grażyna Latos, wydawnictwo poznańskie. Zobaczymy. Trzymajcie za mnie mocno kciuki. Jeżeli już cokolwiek czytaliście, dajcie znać i zobaczymy, jak te książki będą się, wasze opinie na temat tych książek będą się miały do moich. Zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Pierwsza książka, którą przeczytałam, to Nie jesteś sama, Meredith Claire Alexander. To jest powieść obyczajowa, dość pokaźna i może okładka nie jest zbyt ciekawa, zgodzicie się. To nie jest żadna ciekawa grafika. Porównywałam okładkę brytyjską, też nic ciekawego, a treść jest naprawdę wartościowa i uważam, że jest to książka warta przeczytania. Jest to opowieść o dziewczynie, kobiecie, młodej kobiecie, która postanowiła wypisać się z życia. Ona nie wychodzi z domu już tam chyba od blisko 3 lat, już teraz nie pomnę dokładnie numerków. I Ona generalnie w tej swojej samotności bardzo dobrze funkcjonuje. Ona ma kota, ma swój dom, udało jej się ten dom kupić. Jakby jest czysta, jest zadbana, ma dobrą kondycję fizyczną, bo biega po schodach, pracuje zdalnie, jest aktywna społecznie <laughs> w pewien sposób, no bo chociażby spotyka się ze swoją przyjaciółką. No i w tej książce, na kartach tej powieści odkrywamy, dlaczego ona zdecydowała się na to życie w zamknięciu, można by było powiedzieć. Dlaczego ona z tego codziennego życia, z tego zwykłego świata się wypisała i stworzyła sobie ten swój własny mikroklimat, możemy powiedzieć. Rzecz się zaczyna od tego, że z takiej pewnej fundacji przychodzi do niej wolontariusz, gdzie jakby osoby samotne dostają tych takich swoich przyjaciół. Ona na początku jest za bardzo nieprzekonana do tego, sobie myśli, Boże, przychodzi jakiś chłopak, on będzie mnie kontrolował, znowu wiecie, jak opieka społeczna, która też ją wielokrotnie odwiedzała. Ale okazuje się, że oni się naprawdę zaprzyjaźniają. Poznaję też na takim czacie, na takiej grupie dla osób z pewnymi traumami dziewczynę, która opowiada jej o swoim życiu, o tym, że o mały włos zostałaby zgwałcona i teraz się boi i one naprawdę też się zaprzyjaźniają i nasza Meredith postanawia, że ona w sumie chciała wyjść z domu na jej urodziny, bo ta koleżanka będzie świętowała swoje 30. urodziny i ona, poznajemy też przede wszystkim jej historię, dlaczego ona postanowiła żyć w tej samotności, w tym zamknięciu, ale też poznajemy historię, jak ona z tego swojego kokonu wychodzi, jak małymi krokami zaczyna opuszczać swój dom, przekonuje się do świata i do tego świata zewnętrznego wychodzi. Jest to bardzo ciekawa historia, tym bardziej, że dziewczyna pochodzi też z takiej bardzo dysfunkcyjnej rodziny, trzeba powiedzieć. Ona ma tylko matkę, ma siostrę. Ojciec jest nieobecny, nie wiadomo dlaczego, to też się dowiadujemy na kartach tej książki, jak do tego doszło. A matka jest naprawdę osobą, która nigdy nie powinna mieć dzieci, to trzeba powiedzieć wprost, bo ona sama wymagała opieki i to tak naprawdę jej córki się nią opiekowały, a ona no była totalnie osobą dysfunkcyjną. I ta starsza siostra, kiedyś były dla siebie wszystkim dziewczyny, a coś się wydarzyło w ich życiu, że ich drogi się rozeszły. I teraz nasza Meredith właśnie, żyjąc w tym zamknięciu, nie ma w ogóle kontaktu ani ze swoją siostrą i matką. Aż pewnego dnia siostra znowu staje na jej progu. I dlaczego? Siostra jest mężatką, o tym mężu też jest dużo, a dlaczego to dowiecie się przy lekturze.
To jest książka bardzo wzruszająca. Momentami może tam są pewne dłużyzny, trochę niepotrzebne dłużyzny, bo jakby zdążyłam się domyślić, o co chodzi już, wiecie, tak w połowie, może za połową i jakby dalej to było takie troszeczkę już, wiecie, drapanie i skrobanie z trupa. No, ale ciągle uważam, że warto czytać. To jest zupełnie coś innego niż ta książka o samotności z wydawnictwa Pauza. To jest bardziej powieść obyczajowa. Rzecz w ogóle dzieje się w Glasgow, o też takich brytyjskich, <laughs> tutaj szkockich akurat naleciałościach, można tak powiedzieć. Ta książka też dużo opowiada. Ja ją gorąco polecam. Wydaje mi się, że z tych, które przeczytałam do tego wyzwania, że kończę zaczęte książki, ta była najbardziej wartościowa z całą pewnością i gorąco Wam ją polecam. A teraz zapraszam na opowieść o kolejnej. <laughs> Hej, hej, no to mogę Wam opowiedzieć o pierwszych książkach. Pierwsza to, moi drodzy, Pójdę sama. Chisako Wakatake, <laughs> czyli literatura azjatycka. Bardzo cieniutka książka, śliczna okładka, zachęca. Jeszcze jest tak ładnie wydana, że wiecie, w środku są ładne zdobienia. No takie cacuszko generalnie. To jest chyba też już cała seria, że wydawnictwo WAB rzeczywiście weszło w tą literaturę azjatycką i wydają swoje książki. Ja się skusiłam na tę pozycję ze względu, że to jest coś podobnego do skandynawskiej powieści Stulatek, który wyskoczył przez okno i zniknął. Czytałam dawno temu, bardzo dobrze się bawiłam, czy chociażby Zanim wystygnie kawa. Stąd właśnie moje zainteresowanie tą książką. I rzeczywiście mamy tutaj opowieść o już ponad 70-letniej kobiecie, która tak ocenia swoje życie, rozmyśla nad swoim życiem. Teraz już jest sama, jej mąż odszedł, znaczy nie żyje, dzieci już są na swoim i ona tak się zastanawia nad tym, czy ona w swoim życiu była szczęśliwa, jak to jej życie przebiegało, że nagle dochodzi do wniosku, że ona całe życie spełniała oczekiwania innych, że nigdy nie miała czasu postawić na siebie. I teraz właśnie mając te 74 lata chce zrobić coś właśnie dla siebie i chce pójść sama. Dokąd, no to trzeba przeczytać, o jaką tutaj podróż chodzi. Ja wam powiem szczerze, że ja chyba chciałam więcej od tej książki. Ona, z drugiej strony, wiecie, no literatura azjatycka ma to do siebie, że ona nie jest jakoś szczególnie uczuciowa, szczególnie opisowa, tam jest krótko i na temat i bardzo sucho. A tutaj wydaje mi się, że było aż troszeczkę za sucho.
I takiej głębi i ciepła nieco mi zabrakło. Chyba chciałam czegoś więcej. Jeżeli czytaliście tę powieść i was <laughs> zachwyciła, to dajcie mi znać, czym właśnie, bo tutaj nie było ani humoru, ani ciepła. To po prostu była taka historia, gdzie pani rozmyśla nad swoim życiem i właśnie dochodzi do wniosku, że całe życie żyła pod dyktando innych i czy to miało sens. <laughs> Wiecie, może to też już są inne czasy, znaczy no na pewno są inne czasy i inne priorytety w życiu, ale no do mnie nieszczególnie ta książka dotarła niestety. Dobry, dzień dobry, mogę wam opowiedzieć o kolejnej książce, Jak złodziej przyszła. Bardzo długo leżała, w końcu złapałam, dokończyłam i chyba troszkę się rozczarowałam znowu. A jest mi bardzo przykro, bo po poprzednim reportażu o starości wydanym nakładem właśnie wydawnictwa poznańskiego miałam nadzieję na coś podobnego, bo tamto to właśnie nie był tyle reportaż o starości, co o takich późnych miłościach. Wrzucę wam okładkę, bo nie pamiętam teraz tytułu. Absolutnie uwielbiam tę pozycję i właśnie tutaj się spodziewałam czegoś podobnego, bo Jak złodziej przyszła, to można by sądzić, że właśnie starsi ludzie, ludzie w podeszłym wieku będą opowiadali o swojej starości, o tym, jak ona ich zaskoczyła i czy tego się spodziewali. Owszem, tutaj jest kilka takich historii z opowieści takich rzutkich starszych pań akurat, które opowiadają o tym, jak ta starość do nich przyszła i poniekąd one się na nią nie zgodziły i po prostu żyły dalej tak jak wcześniej. I to jest bardzo ładne, ale jest tutaj... To akurat mi się też podoba, że jest taki pokazany obraz starości z drugiej strony tych osób, które się opiekują właśnie tymi chorymi i już niedołężnymi starszymi osobami, bo dla nich też ta starość ich bliskich jak złodziej przyszła, bo bardzo często odbiera im ich codzienność i ich takie normalne, regularne życie. Bardzo często ci ludzie sami muszą rezygnować z pracy, żeby tym swoim seniorem, rodzicem, dziadkiem móc zająć i wiecie, później nagle tracą możliwość zarobkowania, pracowania na tą swoją emeryturę i pewnie na starość będą mieli podobny problem. No ale, jakby wiecie, też jest dużo mowy o tym, że jakby w polskiej mentalności nie ma czegoś takiego, że dom, nazwijmy to spokojnej starości, dom dla seniorów, to jest dobry wybór. Tak jak wydaje mi się, że cały Zachód już ma zupełnie inną świadomość na ten temat, bo No ja dobrze rozumiem, że są takie domy spokojnej starości, które są naprawdę takimi domami starców i to są takie, w cudzysłowie mówiąc brzydko, umieralnie. Ale jakby jak się patrzy tutaj na takie domy, gdzie każdy senior ma swój pokój, tylko że ma tam dzwonek, że w każdej chwili może zadzwonić po pielęgniarkę, która 24 godziny na dobę jest obecna, ma swój dyżur w tym domu dla seniorów, gdzie oni mają wspólną świetlicę, każdy ma jakiś tam swój aneks kuchenny w swoim pokoju, ma swoją łazienkę, ale może też korzystać ze stołówki, jeżeli ma takie życzenie, że nie chce sam sobie gotować. Wiecie, to bardzo często jest o wiele lepszy i mądrzejszy wybór, bo z jednej strony senior nie odbiera jakby tego, no nie w cudzysłowie, ale tego regularnego życia swoim dzieciom. Sam ma zapewnioną opiekę, ma też takie poczucie samodzielności i to wcale nie jest takim dobrym wyborem, takim złym wyborem, <laughs> chciałam powiedzieć, może nawet lepszym, bo bezpieczniejszym dla tej osoby starszej. Z drugiej strony, wiecie, kiedy ten chory już jest obłożnie chory, tak? Kiedy ta osoba starsza już nie jest w stanie wokół siebie nic zrobić, to my bardzo często nie jesteśmy w stanie nawet im pomóc w taki sposób, w jakim ta pomoc jest zapewniona w ośrodku, tak? Gdzie dla tego celu, gdzie właśnie jest ta non-stop opieka pielęgniarska, jest lekarz, gdzie właśnie, nie wiem, są ludzie, którzy są przeszkoleni przede wszystkim do opieki, do higieny osób niedołężnych i tak dalej, bo to wcale nie jest taka prosta praca. To się wydaje, o co to jest tam przewinąć, umyć i tak dalej osobę starszą. Bardzo często też jest tak, że osoba starsza nawet nie chce się znajdować w takiej sytuacji, że to, nie wiem, ich dziecko musi tą ich niedołężnością się zajmować. To jest też zrozumiałe, bo to jest, nie wiem, złamanie takich ostatnich barier intymności. To są jakby te części, które w tej książce mi się podobały i to, jak zostały omówione. Są też takie rozdziały, które dla mnie są troszeczkę niepotrzebne i jakby nie pasują do tej książki, bo jest sporo właśnie o tych takich oszustwach na wnuczka, o tych takich pokazach dla seniorów, gdzie wyłudzają, wiecie, grube tysiące za kołdry, co nie tylko, albo, wiecie, dziadkowie podpisują jakieś umowy na dziwne telefony i tym podobne. Sporo jest tego tutaj, moim zdaniem wręcz za dużo, bo takich przykładów właśnie w tej książce jest o wiele więcej. Jest też mowa o takim skrajnym ubóstwie seniorów, że te ich emerytury za ciężką Całożyciową pracę są tak niskie, że seniorzy mają do wyboru albo coś zjedzą i później jedzą byle jak, byle co, albo wykupią leki, bardzo często z tych leków rezygnują. I wiecie, i później, kiedy pojawia się rozdział o tym, że jak powinna wyglądać zdrowa dieta seniora, że powinien kupować wszelkie organiczne produkty, srutu tutu, zwracać uwagę na składy produktów, żeby nie było konserwantów. Ja sobie myślę, Boże, kto to pisał? Czy ten człowiek w ogóle żyje w Polsce? Ma świadomość tego, jakie większość emerytów ma, w jakiej wysokości ma świadczenia, że ich nie stać na te organiczne produkty. Poza tym wzrok już nie ten i zdrowie nie to, żeby latać i szukać tych zdrowych produktów. Albo czytać składy w sklepie. No litości, tak? No to był rozdział w ogóle oderwany od rzeczywistości, wiecie, jakby ktoś się naglądał Frankie Gracie na Netflixie i myślał, że naprawdę tak żyją seniorzy, jak żyją w tej książce. Także jakby ta książka ma swoje plusy, ale ma też sporo minusów i te minusy bardzo mnie rozczarowały, bo to nie jest to, czego ja się spodziewałam. Ja się właśnie spodziewałam takich opowieści własnym głosem, tak? Z własnego doświadczenia, gdzie ci seniorzy właśnie z różną historią życiową, z różnym doświadczeniem opowiadają o tym, jak ta ich starość wygląda, jak oni ją przeżywają. Ja tego chciałam, a niestety tego w tej książce w większości nie dostałam. Jeżeli czytaliście, dajcie znać, powiedzcie, co sądzicie o tej książce. No jak mówię, ja nie tego się spodziewałam. Bywa, prawda? <laughs> Hej! <laughs> Przychodzę z ostatnią książką i przyznaję wam się, że ja zupełnie w tym tygodniu straciłam poczucie czasu. Wczoraj była niedziela, pisałam wam, że skończyłam czytać ostatnią książkę wyzwania, czyli właśnie tę. I wiecie, tak w południe mi olśniło, Boże, to jest niedziela, ja zapomniałam o filmie. <laughs> Więc przepraszam was bardzo, czasem się tak zdarza. Straciłam poczucie czasu naprawdę. No ale właśnie wczoraj udało mi się skończyć ostatnią książkę. Jest poniedziałek, nagrywam odcinek, żeby... Znaczy kończę <laughs> nagrywanie odcinka na środę, żeby móc go opublikować. I co? Ostatnia książka, Lepiej niż w filmach, Lynn Painter, wydawnictwo Young. Ja wam już jakiś czas temu mówiłam, że ja byłam zaskoczona, bo mi się wydawało, że wszystkie książki Lynn Painter są dostępne na Legimi, a otóż nie, okazuje się, że tylko te dla dorosłych, a młodzieżowe nie są, a ta jest właśnie z tego cyklu młodzieżowego. I rzeczywiście to jest książka dla takich trzynastolatek, można powiedzieć, czternastolatek, bo to jest taka bardzo delikatnie romantyczna, czy romantyczna bardzo, <laughs> tak, ale tutaj nie ma tak naprawdę, wiecie, żadnej erotyki i rzecz dotyczy licealistów, amerykańskich licealistów, którzy to wiadomo, tam jeżdżą swoimi furami i w ostatniej klasie nie myślą o niczym innym, tylko o balu na zakończenie szkoły. I to jest właśnie historia o takiej dziewczynie, która jest niezwykle romantyczną osobą, która uwielbia komedie romantyczne, ścieżki dźwiękowe do komedii romantycznych. A skąd to się bierze? Otóż jest to taka troszeczkę scheda po jej zmarłej mamie, bo jej mama właśnie zajmowała się, pracowała w przemyśle filmowym i później razem te komedie romantyczne oglądały. To była też wielka taka pasja mamy. Ona ma swoją kolekcję filmów po mamie właśnie i gdzieś chciałaby żyć tak jak w filmie właśnie, szuka tego swojego momentu. No i jest taką typową nastolatką, która pragnie przeżyć ten swój romantyczny moment właśnie na balu. To zaproszenie na bal jest bardzo ważnym wydarzeniem. No i wówczas do ich miasta sprowadza się na powrót chłopak, którego ona pamięta z dzieciństwa i tak wiecie, jej serce mocniej zabiło. No ale żeby go zdobyć, prosi o pomoc też chłopaka z sąsiedztwa, chodzą razem do szkoły, tam na różne zajęcia. No, ale się znają wszyscy i ona bardzo chce, żeby właśnie ten chłopak z sąsiedztwa jej pomógł w zdobyciu tamtego właśnie. No i mamy tutaj taką troszeczkę komedię pomyłek też. Okazuje się, że miłość owszem zakwitnie, ale czy aby na pewno do tego chłopaka, do którego ona chce, a może do tego, którego tak naprawdę tak strasznie nie znosi, z którym mają swoje potyczki i przepychanki od zawsze. To jest taka uroczo naiwna bajeczka, to się czyta przyjemnie. Może pierwsza połowa jest taka, że człowiek, o Jezu, niech się zacznie, ma takie podejście, ale później już jest naprawdę przyjemnie i tak relaksująco, więc jeżeli macie takie młodo-nastoletnie dzieci, to śmiało możecie im tę książkę podsuwać, bo to jest taka bezpieczna, romantyczna historia właśnie. Tutaj jest okładka kolejna, która też już jest dawno na rynku, lepiej niż wczoraj. Też mi się wydaje, że to jest jakby kontynuacja i też nie wiem, czy to jest to ten sam świat, ale gdzieś też jest to książka dla młodzieży. Jak będę miała okazję, to być może po nią sięgnę.
Mimo wszystko wydawało mi się, że to będzie bardziej taka dojrzała odsłona, a to jest właśnie taka książka bardzo, bardzo dla młodzieży, ale cieszę się, że też takie są, bo to jest po prostu no taka niewinna historia i na ten taki pokazuje właśnie stan emocjonalny nastolatków, które tak bardzo przeżywają te swoje <laughs> pierwsze miłości i chcą, żeby to było takie piękne i idealne. Ciągle polecam. Ja się dobrze bawiłam, absolutnie. Może to nie była taka książka, że wiecie, bardzo chcę do niej wracać i wiecie, tak aż czekam, co tam będzie dalej, ale ciągle była to taka bardzo relaksująca historia i dlatego jestem na tak. <laughs> I moi drodzy, tak naprawdę mogłabym już wam podsumować to moje wyzwanie, bo przeczytałam właśnie już wszystkie te 4 książki, które sobie wyznaczyłam. Cieszę się bardzo, że udało mi się je dokończyć. Tak jak już wcześniej, w poprzednich klipach wydaje mi się, że wspominałam, najlepszą książką, którą przeczytałam w tym wyzwaniu na pewno było Nie jesteś sama Meredith. Bardzo mi się ta książka podobała. Na drugim miejscu będzie to Lepiej niż w filmach. Na trzecim będzie chyba mimo wszystko ten reportaż o starości. I na samym końcu, nie mam go akurat przy sobie teraz, na samym końcu będzie Pójdę sama, niestety, bo pomimo tego, że ja lubię literaturę azjatycką, to nie było to, co do mnie przemówiło. Powiedzcie, czy u was też zalegają takie rozpoczęte książki, czy to tylko ja jestem takim trochę niechlujnym czytelnikiem, co to zaczyna i nie kończy, bo właśnie to było wszystkie te książki, które czytałam w tym wyzwaniu, to są właśnie powieści, do które ja chciałam dokończyć. To nie były, wiecie, te DNF-y, że zaczęłam i szmyrgnęłam i powiedziałam nie, absolutnie, bo ja nie mam problemu z takim mówieniem sobie dość starczy i nie chcę tego dalej czytać. To właśnie były książki, które chciałam dokończyć, a z jakichś powodów nie umiałam do tego przysiąść. No, bywa, nie? Także to by było na tyle. Dajcie właśnie znać, jak to u was wygląda. Czy czytaliście którąś z tych książek, którą ja czytałam w tym odcinku? Jakie są wasze opinie? Czekam pod właśnie filmem na wasze komentarze. Chętnie sobie z wami porozmawiam na ten temat właśnie. I co? Kończymy, nie? Jeżeli odcinek wam się podobał, wiecie co robić. Kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już w niedzielę. Trzymamy kciuki, że niczego nie pomylę w kalendarzu. <laughs> Bywa, nie? Ptasi móżdżek. Czasami się zdarza. To tyle. Pa, pa.